Chyba znane zdjęcie i znane aktorki, zwłaszcza ta jedna jest znana z popularnego serialu telewizyjnego, rozpoznajecie Państwo, tak? Ta w głębi to oczywiście Karolina Kominek-Skuratowicz, która gra rolę Inki, a te dwie dziewczyny grają rolę babci Agnieszki i jej siostry, <laughs> czyli ale zobaczcie w oryginale, jak one wyglądały, jakie to były piękne dziewczyny. To jest właśnie, no popatrzcie, proszę panna Agnieszko, proszę się pokazać.
Babcia po prawej?
Która babcia jest babcią Agnieszki? Popatrzcie na nią. <laughs>
Po prawej?
Po lewej.
Po lewej?
Po lewej.
No, ale obydwie bardzo widać zawadiackie. W ich mieszkaniu na ulicy
Wróblewskiego 7.
Wróblewskiego 7 był punkt kontaktowy wileńskiej AK i Inka ten adres dostała, żeby spędzić ostatnią noc przed powrotem do oddziału. Niestety, niestety nie wiedziano, że lokal już jest spalony. No, bardzo mądrze to było pomyślane, młode kobiety, no więc nic dziwnego, że tam od czasu do czasu jakiś mężczyzna przychodzi, ale niestety lokal był spalony. I nad ranem 20 lipca 1946 roku Inka została aresztowana. Ich nie aresztowano razem z Inką, dopiero po pewnym czasie zostały aresztowane, dostały wyroki więzienia. I pamiętam, pani Agnieszko, relację Jadwigi, siostry pani babci, jak mi mówiła, siedzi w więzieniu w Gdańsku na Kurkowej, w dawnym niemieckim więzieniu na Sztangę, jest totalnie załamana, nie widzi dla siebie żadnej przyszłości, żadnej nadziei, ale cela, w której siedziała, przylegała do łaźni więziennej. I nagle Jadwiga słyszy jakieś głosy dziecięce. Myśli sobie, zwariowałam chyba. Słyszy głosy dzieci, a to byli nastolatkowie, nie dzieci, 15-16 lat. Słyszy wprowadzanych do łaźni nastolatków, którzy też siedzą w więzieniu. Rysiu Szkolnicki z Gdyni, jeden z animatorów grupy antykomunistycznej Orlęta. Orlęta z Gdyni. I ona słyszy tego Rysia, on ma taki dziecinny głos i myśli, że zwariowała. I uderza w tę ściankę, to była taka cienka ścianka, i on podbiega, kto ty jesteś? Melduje się Ryś, dowódca Orląt. I Jadwiga mówi mi, panie Piotrze, jak ja to usłyszałam, to myślę sobie, kurczę, to ja, stara baba, ona była stara, bo była w wieku Agnieszki, <laughs> czyli miała, proszę państwa, 20 parę lat. To ja, stara baba, użalam się nad sobą, a tutaj dzieciaki też siedzą w więzieniu i mówi, że natychmiast się podniosła moralnie, duchowo, że już od tej pory nie narzekała na swój los.
Także to są te dziewczyny, u których była Inka. Proszę Państwa, a propos tych niedokładności w spektaklu, bo to było tak, że scenariusz powstał w ciągu paru dni. Najpierw przyjechała pani Natalia Koryncka-Gruz, która wtedy była znana z tego, że reżyseruje M jak Miłość. No i przyjechała do mnie do domu i czy ja bym mógł opowiedzieć tę historię, bo wydaje jej się, że to jest ciekawe i że coś z tego można zrobić. No mieliśmy sobie godzinkę porozmawiać, przyjechała przed południem, wracała razem ze swoją ekipą wieczorem. Pojechaliśmy w teren, pokazałem wszystkie miejsca, powiedziałem wszystko, co wiedziałem na temat Inki. Kilka dni później przysłała mi scenarzystę pana Tomczyka i on mnie zaprosił do siedziby telewizji Gdańsk. Nie powiedział mi, miał magnetofon <laughs> ukryty pod blatem, chyba żeby mnie nie peszyć, i mnie naciągał na gadanie. A ponieważ ja generalnie <laughs> lubię mówić, więc chyba 3 godziny mu opowiedziałem jemu teraz osobną historię. A on mnie nagrywał. I po paru dniach już powstał scenariusz. I są takie różne drobiazgi. Na przykład Wójcika nie było w więzieniu w dniu egzekucji. Egzekucja to nie jest dobre słowo, w dniu zabójstwa Inki i Zagończyka. Nie było Wójcika, tego naczelnika więzienia, tylko był Alojzy Nowicki, zastępca naczelnika więzienia. I Alojzy Nowicki sam, bez konsultacji, jak zobaczył tych 10 chłopaków z KBW z pepeszami załadowanymi do pełna, to się przestraszył i doszedł do wniosku, że lepiej nie ryzykować. Bo jeśli tam w takim bębnie, to była ta pepesza bębnowa, tam było ponad 70 sztuk amunicji w jednym bębnie. Jeśli oni popatrzą na dziewczynę i nie uwierzą, że to jest jakaś tam zdrajczyni, i Nowicki mówi, siedzieliśmy nad nim jak sępy, pracownicy IPN-u w 5 i przebieraliśmy nogami, żeby mu zadać pytanie, jeden drugiego szturchał, nie, teraz ja. I w końcu myślę sobie, zaraz go spłoszymy i w ogóle przestanie mówić, ale na szczęście mówił. Na szczęście mówił, potem się okazało, że lekarz mu powiedział, że ma nowotwór. I mówił, rozmawiał z nami. To był pierwszy przypadek w IPN-ie gdańskim, że człowiek z tamtej strony barykady chciał rozmawiać. Potem się okazało, że nie miał nowotworu.
O, diabeł.
Nie wiem, jak długo jeszcze żył, może jeszcze żyje. W każdym razie bardzo ciekawa jego relacja była. I proszę Państwa, to co jest w scenariuszu, to jest autentyczne. Nowicki mówi tak, a jak się odwrócą, a jak się odwiną, a jak wygarną do nas? Bo myśmy się zapytali, dlaczego wyjmował im amunicję, bo on im powiedział, że zgodnie z regulaminem muszą zostawić te pepesze u niego w gabinecie, bo nie wolno przez więzienie iść z naładowaną bronią.
Więc oni szli bez, a potem strażnicy więzienni im przynieśli te pepesze. Ale w każdym bębnie było już tylko 10 sztuk amunicji, czyli w sumie, bo on nie był pewien, ale mówi, że było ich 10, może było 9, no bardzo się nie mógł pomylić.
Tylko 10 sztuk.
No tak czy tak było około 100 sztuk amunicji, żeby zabić dwoje ludzi z odległości 3 kroków. No i Inka żyje po tej salwie, także było potem prowadzone śledztwo przez wojewódzką bezpiekę, dlaczego nie zginęła od strzałów 10 z tego plutonu egzekucyjnego. I Nowicki tak nam to tłumaczył. No wiecie panowie, on tutaj taki się okazało, że jest takim filozofem też. No wiecie panowie, człowiek to jest taka istota myśląca, z duszą. No mnie się to bardzo podobało, myśmy to wszystko nagrali, tę rozmowę. To jest wszystko nagrane.
W filmie Gruz 200 jest taka scena, gdzie siedzi ten profesor Artiom i mówi, że to wypijmy, a on mówi nie, wy komuniści duszy nie macie.
<laughs> No to coś z tą duszą, oni mieli jakiś problem z tą duszą, z tego wynika.
No oni mieli tam problem z tą duszą, wypijmy za to.
Jakiś problem mieli. Ale proszę Państwa, więc tu jest tak, że nie widzimy tej sceny, a szkoda, że niby oni do kieszeni resztę amunicji włożyli, to nieprawda. Nowicki nam powiedział, że jak wyszli z jego gabinetu, to on gorączkowo rozkręcał te bębny, wyjmował, zostawiał po 10, a resztę zgarnął do szuflady swojego biurka. I tak sobie pomyślałem, że gdyby ta scena była, to zrobiłaby duże wrażenie, a co najważniejsze, scena prawdziwa, nie żadna tam zmyślona. Proszę Państwa, ukazała się książka niedawno pani Luizy Łuniewskiej. To dziennikarka związana z Gazetą Wyborczą. Pani Łuniewska dzwoniła do mnie. Ja się nie dopytywałem, kto to jest. Ja się zawsze cieszę, jak ktoś chce pisać o Ince, to się cieszę. Był taki czas, że tylko ja pisałem i koledzy się ze mnie podśmiewali w IPN-ie i nazywali mnie inkologiem. W pewnym sensie też mi to sprawiało przyjemność, bo ja uważam, że nawet jeśli nic innego dobrego nie zrobiłem, to to, że pomogłem w pokazaniu tej dziewczyny Polsce, to już mogę się cieszyć, już można umierać, mówiąc językiem Marii.
Panie redaktorze, mnie nasuwa się jedno pytanie w tym momencie. Przepraszam, że wchodzę w słowo, ale ta obawa tego prokuratora nie mogła być taka zupełnie znikąd.
A, wie pan.
Bezpodstawna. Tam coś musi za tym się kryć.
Ja zawaliłem całą rozmowę z Nowickim, wie pan.
Bo...
Bo on się zaciął, bo mnie diabeł podkusił i mówi, a były takie przypadki wtedy w Polsce?
No właśnie, no.
On tak spojrzał i sobie uświadomił, z kim on gada.
Mhm.
I tak się zaciął, tak się zamknął, że dalszy ciąg rozmowy.
A, już nie wiadomo.
I potem pamiętam, Piotr Niwiński strasznie był zły na mnie. Mówi, widzisz, co narobiłeś? Mówi, to pytanie miało być na samym końcu, <laughs> a wcześniej szli inne. No ale faktem jest, że tak to było.
Panny Mikołajewskie. A to jest nasza Agnieszka. I teraz popatrzcie. Przepraszam, że tak mówię, ale ona jest jak z rodziny teraz już.
Jeszcze mój brat siedzi tutaj na sali też, wnuk.
A, no proszę.
Wtopiła go.
A, to siedzi sobie cichutko, no to proszę się pokazać. Czyli brat Agnieszki, tak. I zobaczcie, kochani, że Inka ma wnuki. No, Inka ma wnuki. Umarła, aby żyć. Bo Agnieszka i braciszek, jak ma na imię?
Dominik.
Dominik, są wnukami Haliny Mikołajewskiej. Są wnukami w pewnym sensie Jadwigi, bo one są związane z tą sprawą. A skoro tak, to są także wnukami Inki, bo przecież one we trzy tę ostatnią noc uczyły się tej pięknej pieśni, pięknej pieśni. A kiedy przyjdzie wiosna, pieśń uderzeniowego batalionu kadrowego, UBK, to taka formacja związana z ruchem narodowym w Warszawie, związana no, z elitą warszawską narodowców. Grupa Sztuka i Naród, Trzebiński i inni poeci znani z tej grupy byli albo żołnierzami tego UBK, albo ściśle związani z tą formacją. Mówiło się, że to najlepiej uzbrojona formacja polskiego państwa podziemnego. I oni z Warszawy zostali przerzuceni do Wilna i atakowali Niemców w Wilnie w czasie operacji Ostra Brama w lipcu 1944 roku. I dlatego Inka znała ich piosenkę. Mój Boże, dziewczyna z Podlasia, łączniczka w oddziale partyzantki kresowej wileńskiej, śpiewała piosenkę chłopaka z Warszawy, Andrzeja Trzebińskiego, z grupy, z formacji narodowej. To jest piękne. Piękna jest ta piosenka i mówiły Halina i Jadwiga, mówiły, że strasznie się chciały tej piosenki nauczyć, ale piosenka była trudna i dlatego Inka była aresztowana dopiero między 3 a 4 nad ranem, ponieważ ci ubowcy dostali polecenie, że dopóki światło nie zgaśnie, to nie mają wkraczać. No, wiemy, jacy byli funkcjonariusze UB. To było na zasadzie zamieć i gołoleć na skrzyżowaniu, tak znamy te późniejsze dowcipy. Więc oni zgodnie z tym rozkazem czekali tam pod oknem, wściekali się, złościli, ale dopóki światło nie zgasło, to nie wkraczali. Zobaczcie, kochani, to jest Inka naszej panny Agnieszki. Jak wam się podoba? To nie jest fotografia, tylko to jest dzieło sztuki, proszę państwa.
Bardzo bym chciał, żeby ono było dostępne w jakimś dobrym, publicznym miejscu w Gdańsku. Jakbyście mieli Państwo pomysł, gdzie to dzieło powinno być pokazywane.
Właśnie.
Na przykład we Wrocławiu, no pewnie.
Ale gdyby z tego mural zrobić.
Jest to dość duże, ponad 2,5 metra wysokości 2,5 metra.
A wiecie, kochani, ile to ma wysokości? 2,5 metra. No ambitna, ambitna dziewczyna, a bo to była praca dyplomowa, tak? A, no praca dyplomowa to musiała być duża. Proszę Państwa, a propos Wrocławia. Parę lat po śmierci Inki we Wrocławiu został aresztowany jeden z żołnierzy, których ona znała, jeden z żołnierzy majora Łupaszki, młody Urbanowicz, pseudonim Zabawa. Był studentem Uniwersytetu Wrocławskiego i Bolszewia mu nie darowała. Był studentem drugiego roku Uniwersytetu Polonistyki na Uniwersytecie Wrocławskim. Na drugim roku studiuje się romantyzm. Może
I co zrobili?
czytał dziada. Skazany na śmierć, wyrok wykonano. Parę lat po tym wszystkim, gdyby chociaż więzienie, zachował się jego list pożegnalny do pani z Wrocławia, u której wynajmował pokój.
Odbył się.
Także pamiętajcie, kochani, z Wrocławia, żeby ten wątek też w związku z Inką w waszej dokumentacji, żeby się też znalazł, potem dokładnie o tym porozmawiamy. A to jest pomysł panny Agnieszki, bardzo oryginalny. Wiadomo, że artyści mają pomysły. To jest grafika, to jest twarz Selmanowicza Zagończyka, ale zrobiona z daty jego śmierci.
Cyfer.
I też 2,5 metra?
Mhm.
No, to musi robić wrażenie.
Super, to dawaj znać, tak?
A to jest, proszę Państwa, Łączka. Też dzieło panny Agnieszki. Teraz się nie mówi panna, ale tak mi to pasuje do Agnieszki, proszę mi wybaczyć. Taka stara warszawska piosenka. Czy tutaj mieszka panna Agnieszka? Tak? Zna pani?
To jest piękna polska tradycja.
No to dobrze. Proszę Państwa, a tu mamy naszą artystkę, jak stoi koło swojej babci, koło swoich babci można powiedzieć, o, i ona wygląda bardzo grzecznie, a mówią, że takie okropne młode pokolenie, a babcie, proszę bardzo, jakie zawadiackie. Także myślę, że to jest też takie bardzo symboliczne dzieło. O, a tu jest Agnieszka w pełnej krasie przy swoich czterech dziełach, które stanowią pracę dyplomową. To jest na Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku, tak?
Mhm.
A ponieważ jak jest babcia i jak jest wnuczka, to muszą być też rodzice, więc tu jest zdjęcie Agnieszki z rodzicami. A pani Barbara, córka Haliny, mieszka na Wróblewskiego, tak?
To znaczy teraz już nie, ale Wróblewskiego 7 jest to dom w posiadaniu rodziny, także można zwiedzić, <laughs> można zawsze przyjechać, zobaczyć.
Aha, czyli dalej jest w rodzinie. Dalej jest w rodzinie.
Myślimy właśnie o tym, żeby jakąś tablicę upamiętniającą, bo jeszcze nie ma.
Tablica pamiątkowa, tak.
Tak.
To myślę, że wspólnie z Instytutem Pamięci Narodowej.
Właśnie chciałam powiedzieć, że te prace to jest taki hołd poświęcony żołnierzom niezłomnym, generalnie pamięci, między innymi babć. Chciałam pokazać, że można w taki współczesny sposób jakoś pokazywać za pomocą między innymi sztuki, takich obrazów. Można zrobić film, cokolwiek, pokazywać historię. I to jest takie właśnie zaproszenie dla młodych ludzi, którzy chcieliby opowiedzieć o ważnych, ważnych czasach, które są albo tuszowane celowo, albo zapomniane. Historia, której się rzeczywiście w szkołach na razie nie uczy.
A
Także zapraszam do inicjatywy, bo jest wielu żołnierzy wyklętych do upamiętnienia.
czy panna Agnieszka?
Żołnierzy niezłomnych.
A czy panna Agnieszka nauczyła się tej piosenki, której babcia się uczyła?
Niestety nie.
No jak to? No to jest wymagane, także na następnym spotkaniu będzie pani śpiewać.
Trzeba będzie nadrobić.
I teraz uwaga Wrocław, wy się musicie tego nauczyć. Koniecznie. Jest na YouTube, ale w wykonaniu Andrzeja Kołakowskiego, gdzie tam on tam do takiej piosenki jest? Nie nadaje się, on swoje piosenki pięknie śpiewa. Więc trzeba się tego koniecznie nauczyć, bo to jest przepiękne. Piosenka Andrzeja Trzebińskiego, chłopaka z Warszawy, narodowca, który umierał w egzekucji ulicznej, postawiony przez Niemców pod ścianą na ulicy. Trzeba się tego nauczyć.
To się nadaje na hymn szkoły.
To się nadaje na hymn szkoły. Słyszycie, co tutaj pan mówi? Na hymn pierwszego LO imienia Danuty Siedzikówny Inki we Wrocławiu. A jeśli łzy już będą, jak dalej było?
To znów mi przynieść iść.
I tylko mnie nie całuj i nie broń, nie broń iść, bo choć mi wrosłaś w serce, karabin w ramię wrósł i ciebie z karabinem do końca będę niósł. To wymarsz uderzenia.
No i teraz, kochani, rozumiecie, dlaczego Halina i Jadzia potrzebowały czasu aż do wpół do czwartej, <laughs> żeby się tego nauczyć, bo razem śpiewały piosenki, które znały z partyzantki wileńskiej, na przykład Na znojną walkę, albo Już dopala się ogień biwaku, ale tego się nauczyć to nie była taka prosta sprawa, więc ta wpół do czwartej nam się tutaj całkowicie wyjaśni. Popatrzcie, jakże piękne są słowa tej piosenki, mój Boże. A jeśli będzie lato, a jeśli będzie jesień i ukochana ostatnia zwrotka Marii Andrzeja Kołakowskiego.
Jezu, jakie to długie. To te dzieciaki rzeczywiście będą miały się czego uczyć.
Poniosę nad granice kaliny, kłosy, bzy, to z nich granice będą, z miłości, a nie z krwi. Granice mieć z miłości, w żołnierskich sercach nasz kraj gdzieś tam się kończy, gdzie w piersiach braknie tchu. To wymarsz uderzenia i mój, i mój, i mój, w ten ranek tak słoneczny piosenka nasza brzmi. Słowiańska ziemia święta poniesie nas na bój, a Polska, gdy powstanie, to tylko z naszej krwi. A Polska, gdy powstanie,
To tylko z naszej krwi.